Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck.
Szybka zmiana outfitu, ponieważ Zygmunt zabiera mnie dzisiaj w pewne miejsce. Za chwilę wszystko Wam opowiemy.
Zapraszam do pojazdu.
No, no, no. Słuchajcie, czy Wy sobie wyobrażacie, że my na naszą randkę, pierwszą randkę, odkąd jest mała z nami, jak ty jesteś blisko mnie, jedziemy Fiatem sto dwadzieścia sześć P, tak?
Ale ciasno. Tak.
Maluchem.
Strasznie blisko czuję ten obiektyw.
Z którego roku?
Jest jakieś siedemdziesiąty szósty bodajże.
Wow.
Musisz pociągnąć go w dół, chwycić go po bokach, pociągnąć go w dół. Tak. I teraz,
Ja cię kręcę.
bo to są bez, bez napinania.
Aha, i oto, daj na to. Już?
Tak.
A ty też zapnij.
Mhm.
Słuchaj, może wielu z was nie miało nawet okazji siedzieć w takim maluszku, e, więc pokażę wam tylko, jak to wygląda, jak my jesteśmy blisko siebie. Patrzcie, ja mogę ci tak ma- macać. <laughs>
Let me pick her up when we're going dancing.
Wow.
My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you
Dojechaliśmy na miejsce i to miejsce, w którym mnie zabiera dzisiaj Zygmunt, tak, to jest, słuchajcie, strzelnica. E, Zyga już jakiś czas temu się zajawił na to i e, strzela. Ja strzelałam raz. Byłam raz w życiu na strzelnicy. E, chyba nawet nagrywałam to kiedyś na YouTube'a swoją drogą, jakieś tam urywki, mm, więc możecie sobie znaleźć, ale e, nie pamiętam nawet, jak mi szło, mm, więc jestem ciekawa. E, swoją drogą, teraz jak tutaj jechaliśmy, to e, rozkminiliśmy, że to jest nasze pierwsze wyjście, jak mała jest na świecie, takie normalne, a ostatnie wyjście to było, jak miała chyba miesiąc albo półtora.
Mhm.
I to było wtedy, jak Zygmunt sobie wbił siekierkę w nogę.
<laughs> Tak, na pogotowie.
I musiałam szybko się ubrać, zostawić małą pod opieką babci i jechaliśmy na pogotowie.
<laughs>
Więc y, taka ciekawostka. Teraz Julianka ma już prawie roczek i pierwszy raz faktycznie wychodzimy sami, bez niej, razem w dwójkę w ramach przyjemności. Bo może gdzieś tam byliśmy coś załatwić czy coś, ale na randce takiej raczej chyba nawet nie byliśmy nic załatwić.
Dokładnie. Ale raczej nie, bez, bez niej nie byliśmy.
No więc taka ciekawostka. Także rodzice mają wychodne. Możesz rozpiąć mi pas, bo nie umiem.
Ciągnij po prostu do góry.
Aha.
Albo nie?
No. Rodzice mają wychodne. Mała jest zaopiekowana z babcią, także ruszamy.
with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her My arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She can let her hair down, but got her feet on the ground. I can't get enough of her. She can drive me so wild.
No i jak Kasiu się podobało?
Fajnie było. Na początku e, strzelaliśmy z pistoletu, nie wiem jaki to był.
Sportowy?
No i to było spoko, e, ale chyba najbardziej mi się <laughs> karabin podobał mimo wszystko. I w ogóle słuchajcie, taki wstyd, bo nie widziałam po prostu jak celuję, e, nie widziałam tego takiego czerwonego laserka i okazało się tak, myślałam, że coś mam z budową nie tak i próbowałam wmówić temu instruktorowi, że moja budowa ciała nie pozwala mi na dojrzenie tego y, celu.
No, Kasia siepy narobiła strasznie. W kolimatorze.
Y, przy czym okazało <laughs> się, że patrzę innym okiem i zamykam zamiast tego to oko. Y, I <laughs> no i trochę wstyd. A potem w ogóle jeszcze gorzej, bo okazało się, że nie umiem zamknąć tego oka.
Jednym słowem, Kasia próbowała wmówić, że karabin, który jest bardzo popularny i w każdym kraju, tylko do niej nie będzie działał, tylko do niej nie będzie pasował, bo ma inną budowę ciała.
Ja się tam prawie rozpłakałam. No więc prawie się tam pokłóciliśmy, popłakałam się i prawie wyszłam, bo nikt mi nie chciał uwierzyć, że coś jest nie w porządku. I mnie zmuszali do strzelania, ale okazało się w ogóle, że ja nie umiem zamknąć lewego oka. Wyobrażacie to sobie? To jestem w stanie normalnie zamknąć, ale tylko poważnie.
To się musi nauczyć.
Może, ale to jest może jakiś przykurcz, ja nie wiem.
To może jak piratowi będziemy ci taką opaskę dawali.
<laughs> Nie no. Ej, poważnie, nie jestem w stanie zamknąć lewego oka.
To będziesz stała przed lustrem i będziesz robiła tu i tu i tu i tu.
Tak, może na siłę... Nie, dobra. Ale tak pomijając wszystko, to było naprawdę bardzo fajnie. E, teraz nie da się.
No wiem, no.
<laughs> To nie jest automat, że klikamy na pilota i mamy. E, było fajnie. Myślę, że będę chciała to powtórzyć w przyszłości. E, natomiast co? Mm, no fajne, fajne, fajna zajawka, nie?
Bardzo ciekawe.
Rozumiem, rozumiem ludzi, którzy mają taką zajawkę na to, że chodzą po prostu regularnie na strzelnicę i wiesz, czerpią z tego jakąś, no myślę, że to jest wciągające.
Na początku Kasia się bała w ogóle wejść tam, jak usłyszała pierwsze strzały z karabinu, a potem już chciała z karabinu sama strzelać.
No. Tak powiedziałam Zydze, że jak usłyszałam te strzały, to chyba dotarło do mnie, że ja w środku, moja dusza jest taka hipisowska i love forever, wszyscy się kochajmy i w ogóle <laughs> nie, nie, nie strzelajmy do siebie, nie bijmy się. Ale nie, no faktycznie fajna, fajna zajawka. Jak już w ogóle zobaczyłam, że trafiam w, tę, w tą tarczę i raz w ogóle widziałeś, jak karabinem zrobiłam.
Piękne zgrupowanie Kasia zrobiła.
Naprawdę, zrobiłam tak, żebym egzamin zdała taki na, na broń.
Mhm. No.
Z palcem w.
W nosie.
W nosie, <laughs> dobra. Teraz jedziemy do Julianki, bo jest zaopiekowana oczywiście, pewnie śpi na spacerze, ale mimo wszystko godzinka <laughs> wystarczy. Godzinka wychodnego i wracamy do córeczki. Wczoraj była randka z Zygmuntem, a dzisiaj randka w trójkę. <laughs> Tak? Z Niuniusią. E, idziemy na basen. Przyjechaliśmy pierwszy raz z Julianką tak naprawdę na basen, więc e, jesteśmy ciekawi, jak w ogóle zareaguje. E, ona lubi się, uwielbia się kąpać i siedzieć w wannie. Zobaczymy, jak będzie w takim dużym zbiorniku. Jak powiedział Zygmunt w ostatnim vlogu, tak robi. Czyli akcja przesadzanie y, monstery.
Nie wiem, jak się za to zabrać zupełnie. Mam folię, na której mam zamiar położyć całą tą konstrukcję.
No, bo tutaj jest problem, bo tutaj jest wykładzina.
With that sweet smiling, there's nobody else for me. My heart starts racing every time I'm looking at her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing to me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. Guitar.
Jest kolejny dzień i ja właśnie patrzę, że Zygmunt dokończył wczoraj przesadzanie monstery. Ja już stąd odeszłam, dlatego że mała już po prostu była tak marudna i trzeba było ją położyć. A widzę, że monstera pięknie, mm, pięknie już stoi. Może nie wygląda tak fajnie jak wcześniej w tej glinianej donicy, ale i tak jest spoko. Najważniejsze, że będzie miała więcej miejsca. No i zobaczymy, czy wyzdrowieje, że tak powiem. Nie wiem, czy ona jest chora, czy nie, ale po prostu czy się dźwignie. Właśnie sobie uświadomiłam, że ostatnie ujęcie w tym filmie pochodziło z niedzieli dwa tygodnie temu, kiedy jechaliśmy na wybory, na pierwszą turę. Jak widzicie, mam ogromny poślizg we vlogach, ale to dlatego, że naprawdę... Wow, <laughs> hopka. Ale to dlatego, że naprawdę bardzo dużo się dzieje w ostatnim czasie. I dzisiaj dokończam tego vloga. Dzisiaj jedziemy na drugą turę wyborów, słuchajcie, i jedziemy też na basen. Ostatnio też byliśmy na basenie, ale innego dnia.
I miałam też Wam wspomnieć o tym, jak Julianka w ogóle zareagowała na basen, czy jej się podobało i tak dalej. Także daję tutaj znać, że tak, podobało się jej. Była wręcz zachwycona, dlatego dzisiaj jedziemy ponownie. Pierwsze pięć, może dziesięć minut siedziała taka oszołomiona, nie wiedziała, co się działo, miała szeroko otwarte oczy i wiecie, to wszystko było dla niej nowe, dzieci biegały, woda pluskała, w ogóle ilość wody, którą zobaczyła, na pewno zrobiło to na niej wrażenie i była, była, nie, nie wiedziała po prostu, o co chodzi. Natomiast potem już się naprawdę tak bawiła, skakała do wody. Było przysuper. Dzisiaj jedziemy znowu, ale najpierw na wybory, bo jedziemy spełnić obywatelski obowiązek. Pod ostatnim vlogiem też właśnie z wyborów pisaliście, jakie są Wasze opinie na temat chodzenia na wybory. Cieszę się, bo zdecydowana większość wśród moich widzów na wybory chodzi.
Dzisiaj jestem w zupełnie innym stroju. Tym razem podchodzę niepoważnie do, do tych wyborów. Jestem ubrany cały na różowo. Mam inne okulary założone, bo moich nie mogłem znaleźć. To są moje okulary robocze i one są strasznie porysowane i nic nie widzę.
Ale podchodzimy niepoważnie, dlatego że naszego kandydata nie ma w drugiej turze, co nie znaczy, że chcemy, nie wiem, oddać nieważny głos czy coś takiego, bo ja czegoś takiego też w ogóle nie rozumiem. Zagłosujemy wciąż zgodnie ze swoimi przekonaniami jakimiś po prostu. Chociaż z, ze światopoglądem, tak?
Bardziej mi chodzi o to, że mam ubranie niepoważne. Ostatnio byłem ubrany dość elegancko.
No tak.
Yeah. All right. Mm. Wouldn't lie to you. Doesn't matter what I do. She's got a hold on me. Ha. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her.
Zaczynamy z takim mini bałaganem nowy tydzień. Mini bałaganem. Właśnie myję w tle Thermomixa, zrobiłam owsiankę Juliance, ale pokażę Wam zabawkę, którą wczoraj kupiliśmy jej na Dzień Dziecka. Oczywiście kupiliśmy ją wcześniej, po prostu wczoraj ją dostała. To jest taka jakby tablica manipulacyjna, ale bardzo specyficzna, dlatego że jest malutka. I głównie tutaj chodzi o przyciski. Tutaj światełka się zapalają, jak coś przekręcimy, naciśniemy. No, bardzo fajna zabawka. Julianka jest taka bardzo manualna, więc na pewno będzie lubiła się tym bawić. Już lubi. Wczoraj w ogóle naprawdę dawno nie widziałam, żeby jakaś zabawka tak ją zachwyciła, że jak Zygmunt wziął to na chwilę, żeby <laughs> włożyć baterię, to Julianka po prostu się rozpłakała rzewnymi łzami, tak? O rany, chcesz sobie naciskać? No to już mama nie robi, proszę.
Cyk, cyk, super, pięknie. Ja ją kupiłam na Amazonie, także jeżeli szukacie czegoś takiego, wpisałam chyba po prostu tablica, mała tablica manipulacyjna czy coś takiego i, i wyszło. Fajnie, bo jest mała, można ją wziąć naprawdę do torebki, pod wózek, gdziekolwiek. Dzisiaj jest poniedziałek, wczoraj dosłownie leniuchowaliśmy do końca dnia w domu i widzę, że też są już wyniki wyborów prezydenckich, także mam nadzieję, że byliście i wybraliście swojego kandydata, niezależnie od tego, czy wasz kandydat wygrał, czy nie. No to mam nadzieję, że spełniliście swój <laughs> obywatelski obowiązek. Ogólnie taka jedna rozkmina, jeśli chodzi o te wybory, bo ja mówiłam wtedy, że nie wypowiadam się na tematy polityczne, bo to zawsze jest taka burza, którą można wywołać, niepotrzebna. Ja też moich widzów nie chcę dzielić, dlatego że każdy ma prawo do swoich poglądów. Wiem, że oglądają mnie tutaj różni ludzie, dlatego powiem tylko tyle, że Um, oczywiście oglądając nasz kanał y, i słuchając też różnych naszych wypowiedzi, wydaje mi się, że nie trudno jest zgadnąć, y, jak my głosowaliśmy, natomiast nie o tym. Y, ja mam tylko takie jedno przemyślenie, jeśli chodzi o, o wybory w tym roku, że naprawdę y, nie pamiętam, jak było, nie wiem, pięć lat temu, dziesięć lat temu, ale wydaje mi się, że to były wybory, którym towarzyszyło tyle takiego, takiego jadu, takie brudne wybory po prostu, oczerniania, jadu, no po prostu coś, to co się działo w ogóle w telewizji, w mediach społecznościowych, to była jedna wielka masakra, żenada. I to jest przykre, serio, przykro się, przykro, przykro się na to patrzy. Ja nawet wczoraj mówiłam właśnie Zygmuntowi, że tak naprawdę za chwilę będzie się z nas świat, cały świat śmiał, jak u nas po prostu wyglądają wybory. Bo pewne rzeczy już posuwały się później do absurdów. I to nie mówię tego jednostronnie, bo to z jednej i z drugiej strony. Po prostu jest to przykre, że żyjemy w takim kraju, gdzie tak wyglądają po prostu, tak muszą wyglądać wybory i społeczeństwo przede wszystkim jest tak podzielone, bo no naprawdę, ja przeglądałam tak naprawdę od dwóch tygodni tego TikToka, czy jakieś rolki na Instagramie i te wątki pojawiały się na każdym kroku. Jedni wyśmiewają drugich, inni po prostu narzucają jakieś swoje poglądy, przekonania. Jakieś piosenki w ogóle powstawały. Bardzo dziwna, dziwne zjawisko. Nie wiem, jak to wyglądało w Stanach na przykład, teraz przy okazji tych wyborów. Czy też była taka kampania właśnie bardzo brudna, czy to tylko u nas. Także to jest taka <laughs> moja rozkmina i przemyślenie, jeśli chodzi właśnie o temat wyborów prezydenckich. Możecie się podzielić w komentarzach oczywiście, bo chętnie czytam. Jak Wy uważacie, co Wy uważacie, czy też macie podobne zdanie, że mm, wiele rzeczy po prostu było niepotrzebnych tutaj.
She's my country girl. She's a little bit country, Yeah, she's my country girl.